Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca będzie w końcu jakiś przepis. Doczekaliście się. Ha! Na początek słowem wstępu, ja bardzo lubię piwa pszeniczne, a w szczególności lubię taki podgatunek pszenicy, który się nazywa wit beer. Wit beer to jest pszenica, do której dodano jeszcze kolendrę oraz to, czyli skórkę pomarańczową, dokładnie rzecz biorąc skórkę kurakao czy curaçao, jak to wołają. Czyli taka pomarańcza dosyć dziwna. Przyjmijmy pomarańcza. Teraz tak, do kompletu jest jeszcze taką... <clears throat> Co po niektórzy wpadają na taki pomysł, żeby takie piwo wit jeszcze nachmielić amerykańskimi chmielami i powstaje z tego American Wit. Viva la Vita jest takie piwo jedno, które właśnie jest dokładnie w tym stylu. Teraz tak, ja wpadłem na pomysł, że parę lat temu, że chcę zrobić piwo z kolendrą. Znaczy nie piwo, miód z kolendrą. No zrobiłem ten miodek, ale on był taki, owszem, miał takie cytrusowe nuty kolendry, ale czegoś w nim brakowało. Kurczę, tak mi... Więc stwierdziłem, że zrobię drugi, ale tym razem doładuję już w niego ile tylko wlezie. Czyli doładowałem tam skórkę pomarańczy, nad koniec coś mi tknęło. Wziąłem trochę tej brzeczki już gotowej do garnuszka, nachmieliłem to tak jak się piwo chmieli, tylko że na małej porcji. No i chlapno do gara, poszło. I to okazało się, że po prostu jest rewelacyjne, no po prostu rewelacyjne. Słodkość miodu plus żywiczność chmieli amerykańskich, do tego właśnie kolendra jako taki cytrus i po prostu w to w całości plus skórka pomarańczy daje po prostu miód, który jest absolutną rewelacją dla mnie. Ja go uwielbiam. Paru znajomych też go uwielbia, więc jak tylko ktoś do mnie przychodzi, to pierwsze robi, to pyta o Wita właśnie, bo... Dobra, do konkretów. Ja mam przed sobą 5-litrowy kostek miodu. Do tego będę brał właśnie kolendrę. Mam jej stosunkowo mało i pewnie jeszcze jutro jej dosypię, bo się niestety kończy. Mam jej tylko z... Tutaj jest może z 15 gram, 10 może. W każdym razie jeszcze jeden woreczek dokupię. Teraz tak, miód będzie trójniakiem, więc 5 litrów miodu, do tego 10 litrów wody i do tego ja jeszcze właduję 100 gram skórki pomarańczowej. Ja to mam jeszcze jakąś końcówkę, więc tu 50 chyba jest. Jakaś mała, łącznie chyba 150 gram. I do tego pójdzie chmiel zwany citra, amerykański chmiel. Ja mam go dosyć starego, bo on ma już z rok, ma trochę zwietrzał. Będę go robił na aromat i na zimno. Nie będę robił na goryczkę. O co chodzi z tym chmieleniem, to zaraz pokażę. Na początek ja się biorę tak. Bańka wysterylizowana, właśnie czysta. Do tego miodek. Rozpocznę operację dekompozycji jego z postaci kostki do postaci cieczy. Spotkamy się za jakieś pewnie godzinę albo dwie. W moim czasie. U was to będzie szybciej. Okej, godzina męczarni za mną. To jest tak. Bańka jest 20, wlane jest 5 litrów miodu, 10 litrów wody. I ja z tego odlałem taki o garnuszek, którego mam pełnego w 2/3. I do niego władowuję chmiel zwany citra. Wrzucam połowę tego, co chcę wrzucić, a wrzucam o taką garstkę sporą. Druga część na zimno pójdzie już bezpośrednio do miodku i teraz zrobię to tak. O, chlap. Dobra. To chmielenie na zimno mam za sobą, żeby nie było. Teraz tak. Do kompletu, do garnuszka jeszcze lądują moje magiczne pomarańczki, czyli skórka z pomarańczy. Ja też chcę przygotować, żeby to sobie ładnie oddało smak do mojej brzeczki w wersji mini. Do kompletu jeszcze drugie opakowanie. A tam to jest 15 litrów, to jest naprawdę duża pojemność, więc można spokojnie władować. Dobra. I do tego wrzucam jeszcze moją kolendrę, opakowanie. Tu jest gdzieś koło... Opakowanie jest 30 gram, ja mam połowę tego opakowania, więc to jest circa gdzieś 10-15 gram. I to właściwie jest wszystko. W tym momencie tak naprawdę ten garnek idzie na 20 minut do gotowania się, czy takiego. Ja go zagotuję, 20 minut pogotuję i po momencie go schładzam i wlewam go do nastawu. Ale ponieważ tutaj już jest tak naprawdę nic więcej nie będzie, więc ja do niego dodaję drożdże i niech sobie ładnie już fermentuje. Ok. Teraz tak. Czyli tak, drożdże jest, nastaw jest. Jeszcze zaraz go opiszę. O. Teraz w wolnej chwili go zamieszam. Bełtaj się, bo pamięta się potem. Dobra, teraz tak. Czyli zakażone drożdżami, wsypany chmiel na zimno. To ma być na ciepło. Mówię jakieś 20 minut gotowania, żeby to było gotowanie na aromat i na goryczkę. Teraz tak, piwowarzy to wiedzą, że chmiel dobieramy na dwa sposoby. Jeden to jest robienie na goryczkę, drugi to jest robienie na aromat. Na goryczkę gotuje się dużo, dużo dłużej, koło godziny. Na aromat 20 minut, coś koło tego. Ja dokładnie chcę mieć z tego tylko i wyłącznie aromat tej sosny z chmielu citra. Citra. To właściwie jest tyle. Ja w tej chwili już nie będę dalej tego kręcił, bo po prostu zanim ja to zagotuję, zanim ja to schłodzę, zanim to minie, to już będzie północ i nie będzie czasu zrobić uploadu tego filmiku, więc ja kończę. To jest ten miodek. Pewnie jak go się... Aha. Fermentacja myślę, że jakieś 2-3 tygodnie, kiedy burzliwa fermentacja się będzie szła. W tym momencie, jak to się skończy, to ja się wtedy pozbywam osadów i wraz z tym chmielu, czyli ten chmiel, tak cała kolendra, to wszystko opadnie na dno i w tym momencie pozbywam się tego syfu z dna. Jeżeli kolendra jeszcze pływa, bo zdarzało mi się, że ona kiedyś pływała, nie chciała utonąć, to po prostu przepuszczam to przez pieluchę tetrową. Pielucha tetrowa położona na lejku albo na sitku, czyli lejek w to sitko, na to położona pielucha tetrowa, doskonały filtr. Wyciągnie i chmiel, i kolendrę. Nie ma bata, żeby nie wyciągnęło. Okej, koniec tego nieskładnego odcinka, miodek wstawiony, pierwszy przepis od dawien dawna. A, czekajcie, bo mi się ten sok z jednorożca ma tak w sumie dwulecie, tak? Bo w lutym, 2 lata temu pierwsze odcinki wyszły. Tak więc jakby ktoś był w Olsztynie w okolicach środy, godzina 19, 20, to ja bym chciał zrobić urodziny takie, że kto przyjdzie i będzie chciał jednorożcowi powiedzieć hej, to będę w knajpie, która się nazywa Winyl w Olsztynie, środa 20, to będzie drugi chyba, 2 lutego, tak. Tak więc żegnajcie, do następnego, pa!